Siema widzowie, dzisiaj robimy rysowanie. No i dzisiaj takie coś innego, a więc rysuję pierwszą rzecz. Już narysowałem no, dwie nogi, które wyglądają o tak. I teraz robię następną rzecz. Już zrobiłem brzuch, jak widzicie. No i teraz zrobię no, następną rzecz, tylko wam trochę przybliżę ekran. Teraz <clears throat> robimy, teraz zrobię nogę, ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie kanał, lajkujcie filmiki i jeżeli już zgadliście, co to będzie za zwierzę, to piszcie w komentarzach. Zobaczymy, ile będzie takich osób i ten, kto to napisze, przypnę mu serduszko, a jeżeli ma swój kanał, to może mu go zasubskrybuję nawet, zobaczę. A więc teraz czas na następną część ciała. Już mam następną i jak widzicie, to już wygląda właśnie tak. I piszcie, co to jest za zwierzę. Teraz czas już na głowę i zobaczymy, czy to zgadniecie. I chyba zgadliście, co to już za zwierzę. I teraz dam trochę poprawek. Teraz czas na cieniowanie. No jak widzicie, mamy już nogę wycieniowaną. No i teraz mam dla Was zadanie. Macie 5 sekund, aby zostawić łapkę w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeżeli zostawiliście, to no to Wam się udało. Teraz czas na o tą nogę. A więc robię to już bez przyspieszenia. No i mamy już drugą nogę. Znaczy no rękę, nogę. Teraz zajmę się tymi dwoma. No i jak widzicie, mamy już dwie nogi. Teraz zrobię brzuch. Ale zanim zrobię brzuch, musicie zasubskrybować mój kanał. Bo na 50 subskrybentów czeka Was ciekawa niespodzianka, więc nie czekaj, subskrybuj kanał. To teraz robimy jej brzuch. Jak widzicie, nasza żaba wygląda już tak i wygląda nawet dosyć fajnie. Teraz dorobimy, no już ją dokończę. A więc Napiszcie jeszcze w komentarzu, może. O, wiem. Napiszcie w komentarzu tylko subskrybenci, że subskrybujecie mój kanał, a przypnę wam serduszko. A więc teraz rysuję. No i oto nasza żaba. Jak widzicie, żabka bardzo ładnie wygląda. I jeszcze zobaczcie, jak śmiesznie od drugiej strony wyszła. Widzicie, taka bardziej taka, no inna. I jeżeli wam się podoba, subskrybujcie, a jeżeli nie, no to też subskrybujcie. A więc na razie, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i lajkować filmików.